Witajcie Lego fani w przedostatnim odcinku kalendarza adwentowego z serii City. Za chwilę dowiemy się, jaki prezencik ukrywa okienko numer 23. Wahadłowiec. Statek kosmiczny przeznaczony do wielokrotnego transportu ludzi i sprzętu. Wykorzystywany do wynoszenia na orbitę i ściągania z niej sztucznych satelitów i innych ładunków, a także używany do prowadzenia badań naukowych i eksperymentów technicznych. Promy kosmiczne wynoszone są na orbitę przy pomocy rakiet nośnych i zewnętrznego zbiornika. Taki zestaw dostaliśmy we wczorajszym okienku. Wahadłowiec pojawił się w kilku zestawach LEGO. Jednym z nich jest zestaw 3367, którego recenzję znajdziecie na moim kanale. Życzę miłego oglądania. A na ostatnie, finałowe okienko zapraszam Was jutro na godzinę 9.